Dobra, tak więc cześć widzów, witam was w no dosyć nietypowym filmie, przynajmniej dla mnie, ponieważ to sobie komentowałem już ten jeden wątek z tego odcinka konkretnego szkoły już wcześniej, tylko że był z tym problem, że dźwięk się niestety nie nagrał, kto by się spodziewał. No ale co zrobisz? W takim razie, nie wiem, wy pewnie, no to sobie nikt o tym nie wie, ale ja w tamtym odcinku mówiłem, że będę komentował w szkołę teraz, jakby ktoś się nie domyślał to sobie po tytule i po miniaturce. Będę komentował szkołę, ale tylko jeden wątek ten odcinek. Zapytacie dlaczego, bo... A, jakby też ktoś nie wiedział, to w szkole wątki są dwie. Dwa? Dwie? Mniejsza. Ponieważ ja nie jestem do końca doświadczony paradokumenciarzem, tak jak, nie wiem, na przykład John Lakarnum, John Naruciak, John Profcio. I też poza tym też nie wiem, czy wy też zobaczycie też w ogóle też ten odcinek, ponieważ pan John YouTube, no właśnie jest taki jest, działa jak działa, jest jaki jest, o tyle tylko mogę powiedzieć. No ale co mogę zrobić? Pan TVN, pan John TVN, my przyjaciele, nie, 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 no ja sobie raz na jakiś czas tam mogę sobie tam skomentować jakąś szkołę, nie? Raz tam na jakiś czas, coś tego typu. Potem niech pan zobaczy, pan John TVN, ja później skomentuję trudne sprawy, czyli Polsatu, tak, tak, tak będzie. No ale dobrze, ja już nie przedłużam. Szkoła, odcinek drugi. Zapraszam, drugi wątek. A podobno jest... Coś się dzieje, bo ja już to widziałem po zwiastunie. Dobra, to po pierwsze. Czemu on kuźde spadł z tej ścianki i jest na wózku? To po pierwsze. A nie, dobra, bo to chyba chodzi o tego kolegę w niebieskiej bluzie. To ja mam takie pytanie. Jeśli on spadłby z, nie wiem ile te ścianki spinaczkowe mają, z 5 metrów. Jeśli on by spadłby z 5 metrów do dołu, a nawet jeśli to tam też chyba też jest, są jacyś pracownicy, ochroniarze, nie wiem, nauczyciele, koledzy, to raczej mi się nie wydaje, że to jest możliwe. Ale dobra, to jest 2012 rok, tak więc to nigdy nie wiadomo. Ewentualnie, nie wiem jak on tam miał, nazwijmy go Maciuś, ewentualnie Maciuś po prostu miał tak silne zęby, że po prostu przegryzł tą linę i powiedział nie. Ja bez zabezpieczenia wchodzę i tak o przegryzł. Może tak było, nie wiem. Dobra, debilu, masz tam to wyciąć.
No to widzu, no widzicie, no niestety. Panią trochę lekko aż zatkało, no ale to zobaczcie, ona na niego napluła, on jej tam dosypał soli. Ona nie pierwszy raz raczej dostała, nie wiem, tam jakiegoś... Nie można tego nazwać psikusem. Ataku na swoją stronę, nie wiem, próbował ktoś ją otruć. Chociaż dobra, bo to jest w sumie drugi odcinek szkoły, to dobra. To jeszcze nie tak często ją tam uczniowie próbowali zabić czy otruć. Chociaż nie no, ona tak ogólnie to jest spoko tam baba. Nawet widzicie, jak tutaj mu fajnie to napisała. Nawet mu też zaznaczyła. To no spoko się wydaje. Przynajmniej, nie wiem, ta postać, którą gra. Nie wiem, jak aktorka. To jest w sumie trzeci odcinek szkoły, bo był taki jakby... Przynajmniej ja to tak nazywam, że to jest odcinek taki pilotażowy, rozpoczęcie roku szkolnego. To tam była jakaś tam dziewczyna, co się umawiała z ratownikiem. I też chyba też był też tam jakiś chłopiec tam, który był tam niegrzeczny, niefajny. I nie będę spoilerował, co on zrobił, ale coś ciekawego. Może kiedyś skomentujemy, może kiedyś. Więc tak jakby pani Basiu, Barbaro, Basiu. <laughs> Tak, Basiu. Baba 40 lat starsza ode mnie. Nie Basiu, no. Chociaż nie, bo tak jakiś tam uczeń kiedyś tak do niej tak mówił. Chryste. Jak ktoś się zastanawia, skąd ja tak to dobrze znam, bo oglądam Lakarnuma, Naruciaka, Profcia. I po prostu te wątki się tak namnażają. A wiem, że tego raczej nikt nie komentował, przynajmniej tego, więc taką mam nadzieję. Tak więc pani jeszcze nie wie, ale pani no już na pewno mogę powiedzieć, że pani już przeżyła atak bombowy i kawowy. I jeszcze po raz teraz trzecie nowe zatrucie. Przynajmniej jakiś taki atak mniejszy, no bo faktycznie to była śmiertelna dawka soli. Musisz. O, dzięki.
Gimnazjum trwa lekcja matematyki.
Proszę, zapisujemy treść
Dobra, to już tam to wytnij jak coś. Lepiej. O, było.
Chwila. Ileś tam osób, tam 62% dostała liczbę celującą. Okej, dobra, poczekajcie, ja to robię, ja to robię. Chwila, 62% dostało liczbę, ocenę celującą, okej. Reszta klasy, czyli dostała ocenę dostateczną. Ile osób wchodzi do tej klasy? No to łatwe. Jeśli przypuszczamy, że to jest 62%, że to jest 6. A kurde, to może inaczej. Okej, dobra. Chwila, nie, ona tam mówiła, że 14 dostało dwie... Chwila, jeszcze raz, co ty tam mówiłaś, głupia babo?
Pozostałe dwa Głowi ocenę celującą.
Skądże?
Zaś 6,20.
Aha, i dzwonek. Mega mocny. Ta lekcja potrwała 5 minut, z czego ja sobie większość czasu próbowałem po prostu sobie zapisać to albo zapamiętać to, co ta baba powiedziała. I ona powiedziała tak, no 26 klasy dostało ocenę dostateczną, 62% dostało tą celującą. I oblicz to kuź, te dwie niewiadome. Pozdrawiam. Chociaż niby to można by byłoby w taki sposób zrobić, że 62 w sumie, 62 odjąć 138, no i niby dałoby się to wtedy. To w takim razie po krzyżu, no ile tam było, 26 razy 62 dzielone na tam ile tam wyszło wtedy? Ja pierdzielę, jaka pamięć słaba. No 30. No to 53 osoby w takim razie. No i co? Umiem, umiem, umiem. Chociaż tam w sumie wyszło na kalkulatorze 53,8. To lepsze pytanie. A to ja wiem dlaczego, bo to może chodzi o tego kolegę, co złamał nogę. A, no przecież. Ja pierdzielę. No ej, no chłopaki, to już nie było fajne. Chyba że ja to miałem nagrywać, to wtedy to było fajne. Teraz jest niefajnie. A i też tak w ogóle też do tego kolegi. Ja mam takie pytanie, jak on chce, żeby kolega do swojej przeżył, kiedy mu daje wyzwanie idź dosłownie się za... No już się tam nie będę kończył. Idź dosłownie przed maskę kuźde auta. Idź, nie wiem, czerwone światło, autostrada. Nie no, nie autostrada, czerwone światło, nie wiem. Ready, go, zielone, ziu, a tu nagle I am the fastest man alive. I przed maską stoi. T-pose nagle mu się założy.
Chłopaki,
Okej.
czy macie świadomość tego, co zrobiliście?
U, pani policjantka. Buongiorno. <laughs> No to ale wie pani policjantka, to nie jest moja wina. Może te auto chciało zostać potrącone. Ja nie wiem, ja tylko przebiegałem przez jezdnię. Ja nic nie wiem, ja nie chciał, ja nie wiedział. Ja nic nie chciałem, ja nic nie chciałem. Proszę się ode mnie odsunąć, ja nawet nie istnieję, ja mam tylko 12 lat.
Przynajmniej ja bym się tak <laughs> tłumaczył dosłownie. Drugie takie pytanie. Co ten chłopak na wózku tutaj robi? Takie moje takie bardzo ważne pytanie. Bo dobra, on go tam powiedział, dał mu te wezwanie i tak dalej, ale czy on nie musiał robić? Tak jakby, czy on to musiał robić? Jedno ważne pytanie. Czy on to właśnie musiał robić? No nie. Tak więc ja bym go wypuścił w tej sytuacji, no bo co? On mu kazał kuźdy tam jechać? No tak jechać. On mu tam kazał biec? No dobra, może nie kazał, no ale dosłownie. To nie jest jego wina, że komentowany widzu wątek, chociaż nie jestem pewien. Ale raczej mi się wydaje, że tak, już mamy dosłownie widzu skomentowany cały wątek. No dobrze, tak więc ja wam dziękuję za to, że ze mną byliście w tym, no dosyć posranym odcinku szkoły. Nawet i to dosyć bardzo. No ale co ja tam mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że już ten odcinek faktycznie będziecie widzieć. Ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnych filmach. Cześć!